No i nadejszła wiekopomna chwila, tak? Mamy nową Hondę Jazz. Tak, macie rację. Jest droga i tak, macie rację, jest tylko hybrydowa. Ale poza tym występuje w dwóch wersjach. Nieco tańszej i najdroższej. Ta nieco tańsza występuje w trzech albo czterech, a może i nawet pięciu różnych stopniach wypasienia, ale istotne jest co innego. Różnica między nimi to jest szesnaście milimetrów większy prześwit tu i uwaga, trzy milimetry dłuższy rozstaw osi też tu. Plus oczywiście o wiele wyższa cena. Ale o cenach pogadamy później. Teraz spójrzmy, co ten samochód w ogóle sobą przedstawia. Dzień dobry. Dziś nieco nietypowo się z Wami witam, no ale y, chyba mi wybaczycie, że w taką pogodę nie wyjdę, nie obejdę samochodu dla Was. W każdym razie witam Was zza kierownicy zupełnie, kompletnie, totalnie nowego modelu Hondy. Oto nowy Jazz. Dotychczasowy Jazz był jednym z najwyżej ocenianych samochodów w segmencie B. Oczywiście ze wszystkimi um, zastrzeżeniami dotyczącymi tego, że jest to auto drogie i tak dalej, i tak dalej. Ale niewątpliwie dotychczasowy Jazz, szczególnie w wersji Sport, to była klasa sama dla siebie. Nowy Jazz, zachowując wszystkie dotychczasowe zalety, nadal je rozbudowuje i jeszcze w dodatku wyprowadza cały model, całą ideę modelu na kompletnie nowy poziom. Poczynając od tego, takich drobiazgów jak nieprawdopodobnie poprawiona widoczność. Już w poprzednim Jazzie mówiło się, że widoczność jest po prostu bezkonkurencyjnie dobra. Tu, gdzie słupki są o czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt procent cieńsze niż do tej pory, to jest w ogóle kompletnie inny świat. No ale przez to, że akurat zaczęło lać, to widzę łyżkę dziegciu w tej beczce miodu, a mianowicie wycieraczka dochodzi tylko dotąd. Co mi po tym, że słupki są tak cieniutkie, jeżeli licząc z wycieraczką są takie.
A bez sensu, bo miejsca na wycieraczki jest dużo. Ale to jest tylko jeden z aspektów, niemniej niezwykle istotny. Podobnie niezwykle istotne jest to, co mnie tu otacza, a mianowicie a zupełnie jak nie w Hondzie. Wiecie doskonale, że jestem mm, tak trochę jak pies do jeża nastawiony do stylistyki wnętrz, również wnętrz Hondy, gdzie przeszkadza mi natłok różnych stylów, przeszkadza mi e, swego rodzaju bałagan. Tu nie ma mowy o jakimkolwiek bałaganie, o natłoku stylów. Wszystko jest spokojne, proste, jasne i analogowe w sensie obsługi. Czy to z kierownicy, czy z deski rozdzielczej. Wszystko ma swój normalny przycisk lub normalne pokrętło. Ja oczywiście nie mogę się wypowiadać na temat zupełnie bazowych modeli, bazowych wersji tego modelu, bo sam siedzę w wersji topowej, w wersji cross, która no jest jeszcze, jeszcze dużo droższa od wszystkich poniższych jazzów. Pomijając to, co powiedziałem na początku, a mianowicie, że ma większy prześwit i ociupinkę, ale jednak większy rozstaw osi. Ja przepraszam za to, że w tym deszczu jadę tak trochę jakby na oślep i zdaje się, że się wchrzaniłem w korek niezły, ale pierwsze jazdy zorganizowane przez Hondę w Polsce e, są takie trochę znienacka. I deszcz tylko jeszcze wzmógł ten, to poczucie, że nie bardzo wiem, co ze sobą zrobić. Honda wyznaczyła bardzo interesującą trasę do pierwszych jazd, ale ze względu na to, co się dzieje, plus korki, to natychmiast poszło na drzewo, no bo się nie da. W związku z czym jeżdżę tak, jak mogę i pokazuję tak, jak mogę, czyli e, w sumie poznajecie auto razem ze mną. A jest co poznawać, ponieważ nowy Jazz występuje tylko i wyłącznie w jednej wersji napędowej. I to kompletnie innej, niż byśmy się spodziewali. Bo oto on jest tylko i wyłącznie hybrydowy.
Do tego przejdę za moment. Na razie opowiem o aucie jako takim. Powiedziałem, że zachowało wszystkie zalety, ewentualnie tylko trochę rozbudowało. Oczywiście przez rozbudowanie zalet mam na myśli to, że auto było niezwykle obszerne przy czterometrowej długości nadwozia, dokładnie cztery zero cztery, i że miało świetną widoczność, ma jeszcze lepszą. Było z naprawdę niezłych materiałów, teraz jest ze znakomitych materiałów. Nie, nie są to materiały premium, bo to, co tak pięknie wygląda na przykład na boczkach drzwiowych, to w rzeczywistości jest twardy plastik, tyle że o tak chytrze zrobionej fakturze, teksturze, że wygląda to po prostu świetnie, znakomicie wręcz. Dostatnio. I to jest bardzo, bardzo istotna rzecz. Zawieszenie nadal jest jędrne, ale ma w sobie nutkę naprawdę wysokiego komfortu. Fotele są bardzo dobre, chociaż nie ma regulacji podparcia lędźwiowego, co mnie nieco dziwi. Auto jest niezwykle obficie wyposażone pod względem systemów bezpieczeństwa. Seryjnie dziesięć poduszek powietrznych, w tym poduszka rozdzielająca kierowcę, oj, źle pojechałem, kierowcę i pasażera, co w niektórych sytuacjach ma ogromne znaczenie. Poduszki kolanowe, poduszki boczne również z tyłu seryjnie, poza kurtynami. No jest o czym generalnie rozmawiać. I co ciekawe, o ile elementy wyposażenia estetycznego, czyli takiego zewnętrznego prezentowania, że mamy samochód no, wysokiej klasy aspirujący do premium, to jest wszystko w kategorii opcje. O tyle bezpieczeństwo, w tym na przykład seryjnie lampy L E D, wszystkie. No, pomijając kierunkowskazy i światła wsteczne, ale to z tyłu, tylne kierunkowskazy. Wszystkie przednie elementy oświetleniowe są L E D owe. To jest bardzo, bardzo interesujący samochód pod tym względem. Um, oczywiście ma to odzwierciedlenie w tym, że bazowy nowy Jazz kosztuje dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych, ale jest to cena obejmująca również to, co powiedziałem, że on występuje tylko i wyłącznie jako hybryda.
A co za tym idzie, no zespół hybrydowy jako bardzo wyrafinowana konstrukcja jest drogi. Tu mamy do czynienia z dokładnie identycznym zespołem napędowym w sensie konstrukcji, techniki, jak w modelu C R V, czyli w sporym suwie. Ale oczywiście on został nieco zmniejszony, niemniej na przykład silnik elektryczny, trakcyjny jest taki sam. A co za tym idzie, zawsze kiedy auto podróżuje w trybie elektrycznym, tak jak teraz, lub hybrydowym, mamy pod nogą minimum prawie dwieście pięćdziesiąt niutonometrów elektrycznych, czyli od samego dołu. Oczywiście nie ma mowy o hybrydowości pełnej, ponieważ Honda tylko raz w przeszłości próbowała kompletnej hybrydy, takiej, która w całym zakresie użytkowania mogła być albo hybrydą szeregową, albo równoległą, albo elektrykiem. Nie, tutaj mamy, jeżeli w ogóle jest tryb hybrydowy, to jest to tryb szeregowy, czyli silnik spalinowy, bardzo oszczędny, pracujący w trybie Atkinsona, w cyklu Atkinsona, czyli na tej samej zasadzie, którą preferują konstruktorzy Toyoty, ma również nieprawdopodobną wydajność, prawie czterdzieści i pół procent. To w benzynowych silnikach to jest kosmos. To tylko Toyota i właśnie Honda potrafiły to osiągnąć. Ponieważ jest, pracuje z wtryskiem pośrednim, to nie ma mowy o tym, czego się boją Polacy, czyli nie ma filtra cząstek stałych, nie musi go mieć. Ale on pracuje tylko i wyłącznie, jeżeli jest to tryb hybrydowy, on pracuje tylko i wyłącznie jako napęd generatora prądu. Więc owszem, pracuje niezwykle wydajnie, ale do napędzania samochodu zwykle nie jest używany. Zwykle, bo albo nie pracuje w ogóle, albo pracuje napędzając drugi z silników elektrycznych, który jest tylko generatorem i również rozrusznikiem, ale to co innego. Albo, i tutaj mamy największą różnicę wobec e, hybryd Toyoty, samochód jest napędzany tylko spalinowo, w tym sensie, że powyżej pewnych prędkości, konkretnie chodzi o jazdę po trasie, na autostradzie, Odłącza się napęd elektryczny, a spina się sprzęgło łączące silnik spalinowy bezpośrednio z kołami napędzanymi, a co za tym idzie, samochód zmienia się w auto czysto spalinowe, bez dopędu tak zwanego elektrycznego. To jest bardzo interesujące, a przy tym a, no występuje tylko i wyłącznie w drugim w tej chwili modelu Hondy. Nikt inny nie robi takich zespołów napędowych. Przepraszam, będę musiał zawrócić. Będzie kawałek nudny, ale <laughs> haha, trafił się nam świetny odcinek testowy. Stary bruk żoliborski. Słuchamy samochodu. O, bardzo wysoka klasa, powiem wam. Bardzo wysoka klasa układu jezdnego. Bardzo wysoka klasa zawieszenia. Ogromnie mi się to podoba. W segmencie B, hmm, hmm, hmm. Ponieważ samo zawieszenie jest identyczne, różni się tylko wysokość prześwitu, to należy przyjąć, że od zupełnie bazowej wersji wyposażeniowej nowa Honda Jazz będzie zachwycała resorowaniem, tak jak ta topowa. Bardzo miłe zaskoczenie, naprawdę. Bardzo miłe. W ogóle jestem bardzo mile zaskoczony tym samochodem, chociaż no przyznam się bez bicia, że kiedy słyszałem od Hondy również, że nowy Jazz to jest samochód wyposażony w E C V T, to spodziewałem się zupełnie innej konstrukcji. Jedyne nawiązanie do C V T, jakie tutaj mamy, to jest nawiązanie tego typu, że w momencie, kiedy kierowca prawą stopą zgłasza duże zapotrzebowanie na napęd, to silnik spalinowy wchodzi na bardzo wysokie obroty.
Wszystko to razem jest dosyć skomplikowane. Niemniej, o ile oglądaliście mój film o modelu C R V Hybrid, to pamiętacie, do jakiego wniosku doszedłem na koniec. A mianowicie, że to ma sens i to działa. A przy tym pod wieloma względami jest zupełnie inne od tego, co oferuje Toyota. Przede wszystkim w tym sensie, że Honda dąży do tego, żeby jeździć na samym silniku elektrycznym. A co za tym idzie, efekty akustyczne ślizgającego się sprzęgła, czyli objaw posiadania na pokładzie przekładni C V T, w tym przypadku E C V T, mówię o Toyocie, nie o tym, co tutaj się nazywa E C V T, zupełnie niezgodnie z prawdą. Ten objaw jest bardzo rzadki i dla bardzo wielu klientów to będzie bodaj czy nie ważniejsze niż to, że Toyota w nowym Yarisie zaproponuje hybrydę, pełną hybrydę ze swoją typową sprawnością, aczkolwiek przy silniku spalinowym zaledwie trzycylindrowym w dużo, dużo lepszej cenie. Nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, co bym wybrał. W każdym razie z czystym absolutnie sumieniem mogę powiedzieć, że ten samochód robi świetne wrażenie. Naprawdę świetne wrażenie. Honda twierdzi, że należy się spodziewać tutaj średniego spalania poniżej czterech litrów na sto kilometrów, liczonego według standardów W L T P. Hmm. Musiałbym pojeździć kilka dni, żeby to w jakiś sposób sprawdzić. Musiałbym też wyjechać na przynajmniej obwodnicę Warszawy, co w tej chwili jest nierealne, niewykonalne, bo akurat się zaczyna szczyt i wszystkie drogi są zapchane. Tutaj jedzie mi się jeszcze tak w miarę. Najszybciej do tej pory jechałem, jak widzieliście, trochę ponad osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i nadal było bardzo cicho, nadal było bardzo kulturalnie.
Nadal drażni mnie zbyt duży obszar szyby nieoczyszczony, ale poza tym no mam bardzo poważne problemy z wymyśleniem czegoś, co by mi tu nie odpowiadało. Auto, którym w tej chwili jadę, jest prawie po kokardy wypasione. Ma na pokładzie prawie wszystko, co można mieć. Należy przyjąć, że poniżej stu trzydziestu tysięcy nie będzie rozmowy. No cóż, nie jest to okazyjna oferta, ale nikt nie obiecywał, że będzie. Honda nigdy nie była samochodem tanim i nigdy nie była samochodem oferowanym w jakiś bardzo tani sposób. To nie tu jeszcze. Tutaj zjeżdżamy. E, a jej przysięgli klienci absolutnie tego nie oczekują po marce. Oczekują natomiast tego, co Wam mówię, czyli auto bardzo sprawne, znakomicie się prowadzące, świetnie resorowane, chociaż jędrne. Ponadto no, mamy tu na pokładzie bardzo obfite wyposażenie, również z gatunku supernowoczesnych, typu multimedia i tak dalej. Nie jest to łatwe wszystko razem do przedstawienia, zestawienia ze sobą, dopóki nie mamy przed nosem cenników, w których daje się porównywać łeb w łeb, to nie powiem Wam, czy te dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych za bazowy zupełnie model to jest przesada, czy nie. Wiem jedno, jako samochód sam w sobie, jako urządzenie, od strony techniczno-użytkowej jest to z całą pewnością jeden z najlepszych samochodów, jakie kiedykolwiek pojawiły się w segmencie B. I proszę to zaprotokołować. Dziękuję, do widzenia.